Muzeum Karkonoskie rozpoczyna cykl wydarzeń w Laboratorium Szkła. Pierwsze z nich potrwają od siedemnastego do dziewiętnastego lutego. Będzie to performance, pokaz technik grawerskich oraz wystawa.
Laboratorium Szkła to nie tylko wytop szkła i praca przy piecu hutniczym, ale także wiele działań artystycznych. Pokazujemy tutaj też wybitne prace związane z tak trudną techniką, jaką jest szklarstwo. Dlatego też już w piątek, siedemnastego lutego, rozpoczynamy cykl spotkań z lokalnym twórcą Marcinem Zielińskim, który pokaże nam swój warsztat grawerski. Będzie to swoisty performers, do którego zaprosimy także uczestników. Myślę, że będzie można spróbować swoich umiejętności przy tak trudnym tworzywie, jakim jest szkło.
Program spotkań z artystą zapowiada się bardzo interesująco.
Przyjeżdżam z warsztatem grawerskim, będzie można zaprojektować swoje naczynie, może uda się usiąść do wrzeciona, spróbować coś wygrawerować. Postaramy się zorganizować jakieś może jakiś dremelek, żeby dzieci też miały troszeczkę zabawy. Jest to na pewno mniej widowiskowe niż pokazy przy piecu, na jakich spotkaliśmy się latem, natomiast jest to bardzo wdzięczna czynność wymagająca cierpliwości i dająca fantastyczne efekty na naczyniach szklanych.
Trzydniowe spotkania z Marcinem Zielińskim zakończy jego wystawa autorska w niedzielę dziewiętnastego lutego.
Na wystawie pokażę szkła wykonane technologią Graal. To jest technologia, której poświęciłem kilka ostatnich lat swojego, swojej pracy zawodowej.
Piątkowe i sobotnie wydarzenia rozpoczną się o godzinie dziesiątej i potrwają do godziny szesnastej. Natomiast niedzielny wernisaż wystawy rozpocznie się o godzinie szesnastej.